Sponsorem programu Zew Natury jest firma Incorsa, dystrybutor amunicji marki Lapua. Na program zaprasza sponsor firma kolba.pl, dystrybutor optyki marki Vortex. Sponsorem programu Zew Natury jest producent ubrań myśliwskich Deer Hunter.
Poranna toaleta. Nie tylko człowiek lubi szybki prysznic przed śniadaniem. Kiedy tylko zaświecą pierwsze promienie słońca, dzikie zwierzęta rozpoczynają swoje rutynowe czynności. Jedną z nich jest codzienne dbanie o higienę. W końcu czyste, napuszone futro dużo lepiej chroni przed ukąszeniami owadów czy uciążliwymi pasożytami. Lepiej też chroni przed uszkodzeniami mechanicznymi. A przecież w lesie o zadrapanie bardzo łatwo. Za to kiedy zrobi się chłodniej, przyjemnie otuli zwierzynę i zatrzyma ciepło przy skórze. Szans nie ma także woda, którą z czystego futra dużo łatwiej strząsnąć. Zalet takiej porannej toalety jest dużo więcej. Mniej intensywny zapach pozwoli łatwiej uniknąć drapieżnika, a równomiernie rozłożona suknia pomaga łatwiej wtopić się w otoczenie. Na skórze czyścioszka trudniej także zadomowić się bakteriom, więc zwierzę po prostu rzadziej choruje. Tak wiele ważnych elementów mieszkańcy lasu załatwiają jedną prostą czynnością. Ale najważniejszego elementu jeszcze nie wymieniłem. To tak zwany dobry look. Elegancki wygląd w trakcie wiosennych zalotów to przecież podstawa. Kto nie złapie w tym czasie partnerki lub partnera, ma rok w plecy. Dlatego kto żyw stroszy piórka najlepiej jak potrafi. Niestety, nieraz nawet najbardziej schludny wygląd nie gwarantuje powodzenia.
Tym razem się nie udało, ale wiosna dopiero rozkwita, więc to na pewno nie będzie ostatnia szansa. Natury nic nie jest w stanie powstrzymać. Wszystko nabrało już takiego pędu, że zaraz na polach, łąkach i w lasach zrobi się naprawdę gwarnie. Wygląda na to, że wszystko rozbudziło się na dobre. Wszystko oprócz mnie. Ja kolejny swój wolny dzień postanowiłem przespać niemal do połowy. Polowanie miało odbyć się kolejnego dnia, ale tym razem to kolejny dzień nie miał na to ochoty. Całe łowisko spowiła gęsta mgła i o wyprawie na łowy można było zapomnieć. W taką pogodę strzelanie w lesie lub na polu jest po prostu niebezpieczne. Nawet jeśli uda nam się podejść zwierzynę na tyle blisko, że rozpoznamy cel, nigdy nie wiadomo, co jest za zwierzęciem. Na szczęście jeszcze jest popołudnie. Może w ciągu dnia mgła nieco ustąpi i będzie można wybrać się do lasu po obiedzie. Choć w taką pogodę warto choćby na chwilę zajrzeć do lasu bez broni. Mgła powoduje, że czujemy się jak w zupełnie nieznanym miejscu. Łatwiej też trafić na niezauważoną zwierzynę, która, tak jak my, ma przecież ograniczony zasięg widzenia. Na śródleśnej łące przepiękny kozioł starannie dobiera porcję ziół na śniadanie. Dorosła sarna musi ich przepuścić przez swój pysk parę kilogramów na dobę. Ale o tej porze roku taki wynik to pestka. Można wręcz wybrzydzać. Przebierać te najbardziej soczyste i wartościowe trawy. To właśnie dlatego dziczyzna jest tak zdrowym, naturalnym mięsem. Bo przecież zwierzę jest tym, co zje. Kto miał do czynienia z dziczyzną, pewnie poczuł charakterystyczny aromat leśnych ziół, kwiatów i nasion. To właśnie z tego powodu mam ochotę po raz kolejny zapakować do auta myśliwskie toboły i ruszyć do łowiska.
No tak. Rano z łowiska skutecznie wygoniła mnie gęsta mgła. Nie pozwoliła zapolować. Teraz po południu zanosi się na obfite opady deszczu. Ale to dobrze, bo o tej porze roku ten deszcz, woda jest bardzo potrzebna naturze. Ale dlaczego akurat teraz, kiedy wygospodarowałem odrobinę wolnego czasu? Mam tylko nadzieję, że nie boicie się w razie czego razem ze mną zmoknąć. Witam Was serdecznie i zapraszam, mam nadzieję, nie na deszczową piosenkę, ale na program Zew Natury. Przepiękny teren, ale trudny, ponieważ jestem tutaj po raz pierwszy. I dzięki temu czuję podwójną ekscytację, bo któż z nas nie lubi odkrywać nieznanego. Przy okazji serdecznie dziękuję moim kolegom z Wojskowego Koła Łowieckiego Orzeł w Świnoujście. To właśnie dzięki nim mam okazję i przyjemność odkrywać tajemnice ich łowiska. To taka uprzejmość myśliwska.
Pierwszy kontakt ze zwierzyną to sarna, samica, nazywana kozą lub siutą. Leżała sobie spokojnie na łące, ale z drugiej strony, patrząc na ukształtowanie terenu, to ciężko się dziwić, bo to wręcz książkowy przykład wspaniałego i bogatego terenu dla zwierzyny. A tak przy okazji chciałem Wam powiedzieć, że dzisiaj mamy specjalną datę w kalendarzu. Jest 10. dzień maja, a to oznacza, że od jutra rozpoczyna się sezon polowania na rogacze. To wyjątkowy dzień dla każdego selekcjonera, bo żeby móc polować na samce zwierzyny płowej, należy posiąść odpowiednią wiedzę i poprzeć ją zdaniem ciężkiego państwowego egzaminu. Ale kiedy już zdobędziemy odpowiednie kwalifikacje, to polowanie na majowego rogacza to jedno z piękniejszych polowań. Tak sobie spaceruję po nowym łowisku i wychwytuję wiele nowych szczegółów. Ale moją uwagę przykuło zupełnie coś innego. Już teraz wiem, jakim nośnikiem jest wiatr, jakie znaczenie ma zapach. Od tego miejsca, o parę kilometrów stąd, oddalone jest duże pole z kwitnącym rzepakiem. A ja właśnie tutaj i teraz czuję doskonale zapach rzepakowego miodu. I dzięki temu wyobrażam sobie, jak zwierzyna wyczuwa mój zapach człowieka już na setki metrów, mając o wiele bardziej rozwinięty zmysł węchu niż ja. Z cyklu niemożliwe, ale prawdziwe. Dokładnie przed chwilą tamtędy szedłem, a na mój trop weszła sarna siuta. Co więcej, głośno dyskutowałem z wami, dzieliłem się emocjami. Mam wrażenie, że ta wiosenna trawa, ten wiosenny klimat to absolutna magia i narkotyk dla tych zwierząt. Mam wrażenie, że nawet mój zapach nie przeszkodzi w żerowaniu na tej soczystej zieleni.
To po prostu niesamowite. Sarny pojawiają się z każdej strony, a tam młody kawaler, młody rogaczek. Świetny kamuflaż. Ciężko dostrzec, czy to małe parostki, czy też jakieś wyschnięte trzcinki. I tutaj właśnie przydaje się zdobyta wiedza selekcjonera. Na moje oko to młody kozioł szpicak. Ale z tej odległości i na tym tle nie podjąłbym się oceny. I gdybym dzisiaj polował na rogacze, na pewno zostawiłbym go w spokoju. Kiedy patrzymy na sarny, wydaje nam się, że wszystkie są takie same, ale szczególnie o tej porze roku możemy dostrzec pewne różnice. Sarna, która wyszła z lasu i weszła na mój trop, miała na sobie już zupełnie letnią szatę, była ruda. Ale o tej porze roku możemy jeszcze spotkać nie do końca jeszcze wybarwione zwierzęta. Niektóre z nich zaczynają zmieniać swoją szatę równomiernie, zaczynając od łba. A inne z kolei tracą swoją sierść, szatę całymi płatami. Na pierwszy rzut oka wygląda, że zwierzę jest chore. Ale nic bardziej mylnego. Dzieje się tak ze względu na kilka różnic między zwierzętami. Zależy to od wieku, kondycji czy też miejsca występowania. Podobnie przecież dzieje się ze zrzucanym scypułem. Starsze osobniki pozbywają się go dużo szybciej, a młode natomiast potrafią nosić fragmenty nawet do miesiąca czerwca. Jak zwykle bardzo się rozgadałem, a miałem dzisiaj zamiar trochę popolować. Pozwólcie więc, że teraz zamilknę i sprawdzę, co jest za tymi drzewami.
I następny kozioł w tle. Na pierwszy rzut oka było widać, że to doświadczony osobnik. Najmniejszy szmer, który złapał w swoje łyżki, spowodował duży niepokój i paniczną ucieczkę. Młody kozioł w takiej sytuacji bardzo często wykazuje się dużą ciekawością. Powoli obchodzi miejsce, z którego dochodzi niepokojący dźwięk, próbując złapać w swoje chrapy odwiatr i w ten sposób zidentyfikować zagrożenie. No właśnie, starą zniszczoną budowlę zastąpiła ta bezpieczna nowa ambona. Na tej ambonie zakończę dzisiejsze polowanie, ale zanim na nią się wdrapię, to zwiedzę jeszcze kawałek łowiska, bo jestem tutaj pierwszy raz. Kiedy sobie szedłem tą soczystą zieloną łąką, po drodze widziałem zbuchtowane miejsca. Mijałem także długi pas trzcin. Domyślam się więc, że zwierzyna na wieczorne żerowanie właśnie dokładnie wyjdzie z tego miejsca. A to miejsce będzie bardzo dokładnie widać z mojej ambony.
Spójrzcie proszę, jaką niesamowitą sieć połączeń stworzyła natura, zwierzyna. Nie za gęsta, nie za rzadka, a to wszystko po to, żeby nie tracić na darmo energii, żeby można było pójść na skróty. Z góry wygląda to niemal jak ludzki krwiobieg, który roznosi po organizmie życiodajne minerały. Albo jak wyschnięty liść. Tak czy inaczej wygląda to naprawdę fantastycznie. I właśnie teraz przyszedł już czas na wprowadzenie jednego istotnego elementu, większego spokoju w łowisku. Zasiadam na ambonie i całkowicie zleję się z naturą, która mnie otacza.
Chwilę już tutaj sobie siedzę. Obserwuję, wącham, słucham. Uwielbiam śpiew ptaków. Pomimo tego, że są ich tutaj setki, każdy z nich śpiewa pojedynczo, ale brzmią jak dobrze dobrany chór. Po tych wszystkich doznaniach to, że mogę tutaj być, traktuję jak duży dar. To chyba najlepsza naturalna terapia na świecie. Wycisza, uspokaja, po prostu chce się żyć. Przepiękne zwierzę. Niesamowite jest to, że około 2 miesiące temu ten byk zrzucił swoje stare poroże. W tej chwili nakłada nowe, praktycznie już dobrze wykształcone. Chciałem na niego popatrzeć troszkę dłużej, jednak byk nie zamierzał pozować do zdjęć. Mam wrażenie, że trochę się wstydzi swojego jeszcze nieforemnego i grubego poroża. Nosi na głowie takie pały. W pierwszym momencie myślałem, że to ja spłoszyłem te kozły, jednak okazuje się, że nie. Rogacze to zwierzęta bardzo terytorialne. Jeden pogonił drugiego w obronie własnego terytorium. On jest tutaj panem i nie zamierza z nikim się dzielić. Teraz rogacze spokojnie pasą się w oddali, a ja będę czekał dalej na swojego dzika.
Chciałem Wam zakomunikować dwie zmiany, które miały miejsce przed sekundą. Po pierwsze, przeparadował przede mną wspaniały byk. Jeleń spokojnie ruszył na środek łąki, jednak wiejący kierunek wiatru spowodował, że złapał odwiatr od człowieka, od myśliwego. To spowodowało gwałtowną ucieczkę zwierza w najdalsze ostępy lasu. Druga informacja jest taka, jak pewnie słyszycie, że właśnie teraz zaczął padać deszcz. Pada coraz mocniej, więc te dwa byczki to chyba ostatnia zwierzyna, którą dzisiaj przyszło mi zobaczyć. I tak jak mówiłem na początku, przyjdzie mi dzisiaj jednak zmoknąć, ale na całe szczęście tylko w drodze do samochodu. Jest ciepło i zupełnie bezwietrznie. Majowy deszcz okazuje się, że nie jest taki straszny, jak go malują. A nagrodą za zmoczone ubranie jest ten zapach. To ta wilgoć wyciąga aromaty ziół, traw i krzewów. Spacer w strugach wiosennego deszczu to czysta przyjemność. I tym mokrym, pachnącym akcentem żegnam się z Wami, a my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku programu Zew Natury.